Witamy w kolejnym odcinku Porozmawiajmy o. Dzisiaj z nami Audi R S trzy. Na samym początku chcemy zaprosić do oceniania, komentowania, udostępnienia materiału. Chcemy także podziękować firmie KatoCars za udostępnienie samochodu do nakręcenia materiału. Audi R S trzy, jak sami widzicie, wygląda jak Audi R S sześć w wieku, e, jeszcze niedojrzałym. E, samochód ma bardzo agresywną linię, która przyciąga masę spojrzeń przechodniów. Ale tak naprawdę porozmawiajmy o tym w środku. Jak sami możecie zobaczyć, krople na, na szybie. Chwilę po wejściu do samochodu zaczął padać deszcz. Na całe szczęście Audi R S trzy posiada napęd Quattro, który zadba o naszą przyczepność. E, co tak naprawdę Audi R S trzy posiada pod maską? Jest to potężna dwuipółlitrowa jednostka, turbo doładowana, pięciocylindrowa, która generuje trzysta sześćdziesiąt siedem koni mechanicznych, czterysta sześćdziesiąt newtonometrów, dostępnych w zakresie od tysiąca sześciuset dwudziestu pięciu obrotów do pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu, czyli tak naprawdę w każdej chwili. Dzięki temu samochód rozpędza się do stu kilometrów w zaledwie cztery i dwie dziesiąte sekundy. Silnik w R S trzy brzmi naprawdę cudownie. Jak tłumaczy Audi, jest to zależne od kolejności zapłonu cylindrów. W kolejności pierwszy, drugi, czwarty, piąty i trzeci. Ale nie tylko, nie tylko silnik jest słyszalny w tym samochodzie. Układ wydechowy z aktywnymi klapami, e, jest no, naprawdę mięsisty, że tak powiem. Przy zmianie biegów można, można usłyszeć tak naprawdę wystrzał. Ale jak niektórzy pomyślą, nie jest to tak naprawdę wtryskiwane paliwo do wydechu. Jest to tak naprawdę double clutching, czyli podwyższenie obrotów silnika między zmianą biegu. Trzy tryby układu zawieszenia: auto, komfort i dynamic, które tak naprawdę pozwalają nam dopasować sztywność samochodu do warunków i trybu jazdy.
Skrzynia biegów automatyczna, siedmiostopniowy S-Tronic, sześć biegów krótszych i siódmy dłuższy, po to, żeby obniżyć spalanie. Ogólne tryby jazdy, czyli tak naprawdę indywidual, który możemy sobie ustawić tak naprawdę samochód pod siebie, tryb komfort, który teraz właśnie załączyłem. I w tym momencie czuję się, jakbym jechał nową A trójeczką. Żadnym autem sportowym, jest komfortowo, cicho, mięciutko, aż chce się jechać w trasę. E, następnie tryb auto i tak naprawdę chyba jedyny, jedyny właściwy tryb, czyli Dynamic. Układ kierowniczy, który jest bardzo bezpośredni, adaptacyjny do prędkości, czyli tak naprawdę przy mniejszych prędkościach jest bardziej wrażliwy, bardziej miękki, a przy większych prędkościach jest bardziej oporny, no, żeby tutaj nie, nie spowodować jakichś dużych zmian kierunku jazdy. Cały czas o przyspieszeniu, o osiągach, ale gdzie o hamowaniu. E, w tym modelu akurat nie ma e, hamulców ceramicznych, które wychodziły. Można było zakupić hamulce ceramiczne na przednią oś. E, koszt wymiany takich hamulców, mówimy tutaj o tarczach i o klockach, to wydatek rzędu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Napęd Quattro, o którym mówiliśmy na samym początku, nie jest tak naprawdę napędem cztery na cztery. E, jest to napęd na przód i w momencie, jeżeli tracimy przyczepność, jest dołączany tył. W żaden sposób tego nie odczuwamy. Średnie spalanie po dzisiejszym dniu przy dynamicznej jeździe siedemnaście i trzy litra na sto. Ale krążą mity, że można wykręcić tutaj spalanie rzędu osiem i pół litra. Oczywiście na trasie. Samochód prowadzi się idealnie. Jest to samochód sportowy, jest to samochód miejski, można tym pojechać w trasę, można tym pojechać do sklepu, a po zakupach pojechać na tor i zrobić parę kółek. Jak na samym początku wspomniałem, samochód bardzo zwraca na siebie swoją uwagę. Eee, nie tylko tym, jak wygląda, ale tym, jak brzmi.
Za egzemplarz z dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego roku musimy zapłacić około dwieście tysięcy złotych. Za nowe Audi R S trzy musimy zapłacić już sto dwadzieścia tysięcy więcej. W tej cenie możemy kupić na przykład dwa Golfy R. Czy warto? Audi R S trzy jest bardzo solidnie skonstruowane, jest bardzo dobrze wykończonym samochodem, e, co przemawia na jego korzyść i tą cenę. E, na pewno układ wydechowy, moc, napęd, no i przyspieszenie.
Podsumowując, samochód jest doskonale wykończony. Nie brakuje mu tak naprawdę niczego, w środku, z zewnątrz czy pod maską. Gdyby nie cena, jestem przekonany, że konkurencyjne modele w tej klasie nie miałyby niczego do gadania przy wyborze klientów. Fotele, które widzieliście, są oczywiście na dodatkowym wyposażeniu, ale wyglądają obłędnie dobrze i dają takie same odczucia, podczas gdy w nich usiądziemy. Jeżeli ktoś przypadkowo załączy radio, jakimś cudem znudzi mu się dźwięk silnika i wydechu, także pozytywnie się zaskoczy, ponieważ Audi w tym aspekcie nie pozostaje w tyle. Audi R S trzy sieje postrach na jezdni. Jego agresywny front, który pojawia się we wstecznym lusterku, powoduje, że kierowcy bardzo szybko zajmują prawy pas, a stojąc na światłach nikt obok siebie nie przegazuje. No, chyba że tak jak my, natrafisz na Porsche dziewięćset osiemnaście, które mogliśmy podziwiać od tyłu.
Jeżeli ktoś nie lubi ogromnych samochodów, jak na przykład Audi R S siedem, to wynik na papierze w żaden sposób od siebie nie odbiega. Audi R S siedem posiada więcej koni pod maską, ale przyspiesza do setki tak samo jak R S trzy. Jedynym minusem Audi R S trzy to tak naprawdę cena. Cóż tu więcej mówić, zdecydowanie trzeba to poczuć. Jeżeli nie masz wolnych dwustu tysięcy, to polecam odwiedzić chłopaków z wypożyczalni KatoCars, którzy posiadają właśnie ten model w swoim garażu. Na hasło N T M otrzymacie dziesięcioprocentową zniżkę na wypożyczenie Audi R S trzy. Ja serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie materiału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.